No to zerkamy teraz jeszcze na mapę jakości powietrza w naszym regionie. Piękny kolor zielony. Zielone w całym obszarze naszego regionu, tylko w okolicach Śmigiela, Warszawy, Gminy, ta sytuacja nie wygląda najlepiej, ale tutaj umiarkowana jakość powietrza dzięki drzewu. Piękne dni kolory zielone, zielone w południe, ciepłe i dni powinno W kolejnych dniach na pewno, na pewno, ponieważ temperatura wzrośnie.
Denim jeans, broken dreams in my pocket. Golden thing round my neck like a locket. Carve your name in my mind, cause you caught it. You caught it. You're golden, golden, honestly you know it. Me under the streetlight at the end so I could show you. You're golden, golden, honestly you're glowing. Me under the mezzanine just so that I could show you. You're golden, yeah, you're golden. You're golden, yeah, yeah, you're golden, golden, yeah. When we meet, hold my hand in the darkness. Summer heat, bodies laid on the carpet. Eye to eye, glistening, no, I saw it. I saw it.
You're golden, golden, honestly you know it. Me under the streetlight at the end, so I could show you. You're golden, golden, honestly you're glowing. Me under the mezzanine, just so that I could show you. You're golden, yeah, you're golden. You're golden, eh, eh, you're golden, golden. You're golden, yeah, you're golden. You know it, yeah, you're glowing, golden, eh. Golden, golden, honestly you know it. Me under the street light at the end, so I could show you. You're golden, golden, honestly you know it. Me under the, me under the golden, yeah, you're golden, golden, you're golden, golden.
Całość przeszlifowana dwieście dwudziestką papierem. Zrobione jakieś delikatne zaprawki, też przeszlifowane. Podnoszę rolety, odkurzam całość. Tutaj zostało jedynie do doszlifowania w wnęce, bo nie wyschło. Tutaj przy samej ramie okna. Tak trochę szlifowałem, trochę nie szlifowałem. Tutaj jeszcze jakiś dołek znalazłem, to nałożyłem świeżej gładzi. Tu jest jeszcze do doszlifowania, bo nie wyschło. Jest pogoda, e, dość sporo na plusie. Idę na zewnątrz, przykleję tą szczelną taśmę.
I tutaj e, od tego miejsca w dół też nie doschło, jest niedoszlifowane. Jeszcze te dwa miejsca trzeba, trzeba będzie e, przelecieć papierem. Tu już jest całość e, dopracowana. Ideału nie ma, ideału nie będzie. Nie chcę uzyskać ideału, bo też inna kwestia jest to, że się nie zrobi ideału. Jak chcesz, próbuj, ale nie zrobisz ideału. Chyba że się mylę. Eee, podnoszę rolety, żeby było widniej. Biorę mm, miotłę z długim włosiem, biorę zmiotkę i odpylam całość, począwszy od sufitu. Przyciągnę sobie też sprężarkę ze sprężonym powietrzem. Tam w tą wnękę dmuchnę, żeby maksymalnie stamtąd ten pył <clears throat> wyrzucić. E, odkurzam całość, zmiatam. Zobaczę, może też wezmę mopa, żeby zebrać wszystko. Zazwyczaj robię to samą, e, samą zmiotką i miotłą. Zobaczę, jak się będzie pyliło po odpyleniu, czy się jeszcze będzie pyliło. E, na pewno będzie brudziło dłoń po odpyleniu. Po to właśnie gruntuję gruntem wodorozcieńczalnym, mieszanym jeden do jeden z wodą. Dopiero jak grunt wpije i zwiąże, to e, gruntuję całość farbą podkładową. W tym przypadku będę psikał agregatem. E, to będzie jeszcze następny film. Nie wiem, czy jeszcze kolejny, czy, czy jeszcze, jeszcze kolejny. E, coś Wam pokażę. E, najpierw o co mi chodzi. Jest skoszone. Okno krzywo wstawiłem? Czy sufit krzywo zrobiłem? A teraz pokażę, co tam jest. Celowe zagranie. Jak to z... A tutaj zrobię. No ładnie, ładnie. Właśnie.
Nie no, okno jest w poziomie. Co jest? Patrzcie tu. Tak jest poziom. Coś ty zrobił, człowieniu. Dlaczego tak, a nie inaczej? Bardzo prosta sprawa. Cały sufit zapieprza z takim spadkiem w stronę ogrodu. I gdybym chciał to sprostować, no to musiałbym podwiesić na całości sufit do poziomu. Tą część zrobić powiedzmy blisko sufitu, jak najbliżej mi się uda, a dopiero tą część robić do poziomu. Nie zrobiłem w ten sposób, zrobiłem to do linii takiej samej jak jest e, sufit. Mm. Mówię, celowy zabieg, bo nie zamierzam nie wiadomo jak e, równać tych ścian. Tak samo tutaj pokazywałem. Nie wszyscy może widzieli. Tak jest pion. Tak są budowane stare chałupy. I tu jeszcze jest niedoszlifowany, zapomniałem. Tak są budowane stare chałupy i niestety trzeba wybierać mniejsze zło. Gdybym miał to równać do pionu i do poziomu, to najprostszą z metod byłoby wyburzenie chałupy do fundamentu, albo nawet razem z fundamentem i postawienie nowej. Tak się repeci stare. Nie ma ideału, nie będzie ideału. Pozorny ideał może być tylko w nowym. Też jeżeli się przypilnuje na pewnych, w pewnych momentach budowy. Dobra. Nudzisz, ale nudzisz. Tam muszę szlifnąć. Podnoszę rolety, odpylam całość i mam przygotowane do gruntowania. Też pokażę, jak gruntuję, czym gruntuję. No i do zoba. Nara.